Słowa nas wiodą jak przewodnikiem po nie najlepszych drogach. Niektóre kłamią, niektóre zwodzą, jedne są kimś, inne nikim. Słowa tłumaczą poranne świty, dnia nie potrafią objaśnić. Niektóre ciężkie, niektóre puste jak czas. Jak czas. Przed chwilą przeżyty, że nam się tak rzadko zdarza spotkać dobrego tekściarza, który potrafi dnia rozedrganie zamknąć prosty wiersz. Łatwiej spotkać poetę, poetę wierszokletę, który potrafi napisać głupi tekst. Słowa tłumaczą radości nieznane, które przed chwilą dostałaś. Pierwsze słoneczne, drugie wietrzne, nadzieją zapisane. Że nam się tak rzadko zdarza spotkać dobrego tekściarza, który potrafi dnia rozedrganie zamknąć prosty wiersz. Łatwiej spotkać poetę, poetę wierszokletę, który potrafi napisać głupi tekst. Że nam się tak rzadko zdarza spotkać dobrego tekściarza, który potrafi dnia rozedrganie zamknąć prosty wiersz. Łatwiej spotkać poetę, poetę wierszokletę, który potrafi napisać głupi tekst. Który potrafi napisać głupi tekst.